Znaczy, jeżeli się popatrzy na to, to co mamy, to co dyskutujemy, to jest wynik oddania lewicy edukacji. To był bardzo niebezpieczny krok, który niestety Platforma Obywatelska, Polska 2050 i PSL zautoryzowały. I teraz będziemy się nieustannie zderzać z zapędami ideologicznymi lewicy. Nazwiska ekspertów, którzy to pisali, powinny zostać ujawnione. Ta propozycja to jest po prostu zwykły skandal. Widać, że ktoś leciał przez cały program i wykreślał to, co mu się kojarzy z polskim patriotyzmem, z polską tożsamością i z chrześcijaństwem. Zostawiał rzeczy albo rozszerzał rzeczy niezwiązane z tymi tematami, a to, co jest związane właśnie z budowaniem polskiego tożsamości, patriotyzmu i wkładem chrześcijaństwa w historię, było wykreślane jak leci.
Program będzie zmieniany, ale nie takie jak według tych propozycji.
No to skąd to się wzięło na stronach ministerstwa?
Jest to bardzo wstępne konsultacje, właśnie po to, żeby odbyła się dyskusja.
No ale po co te głupoty
Jest to
Ale po co dyskutować,
publikujecie?
wstępna
czy
Po co te głupoty publikujecie?
konsultacja. Mnie bardziej cieszy zapowiedź minister Nowackiej o
po co w ogóle dyskutować o wykreślaniu Sendlerowej?
Zdejmijcie to.
likwidacji zadań domowych,
Dajcie dobrą propozycję.
Czyli
bo to jest
Dajcie.
pan ma
I to
bardzo istotne.
wątpliwości co do tych propozycji, tak?
jest kolejny głupi pomysł.
Oczywiście, że są to propozycje moim zdaniem bardzo
Macie jakieś dobre pomysły?